Witam w kolejnym filmie. W poprzednim widzieliście, słoma już zebrana, także wypadałoby wziąć się za trzeci pokos traw. No ale zawsze, zawsze coś stoi na drodze. Jeszcze jedna rzecz jest do ogarnięcia i to pilna, nim zacznę w ogóle przygotowania do trzeciego pokosu, bo to tak z marszu się nie da. Pełna płyta obornika. Tutaj chcąc nie chcąc muszę to teraz wywieźć. Osobiście wolałbym to po trzeciej trawie zrobić, ale nie przeskoczę, więc muszę i tak, już nie ma sensu tego wozić przyczepą, skoro ścierniska już leżą, czekają, także rozrzutniczkiem pod mieszankę gorzowską e, będę woził pod tą trawę poplonową. Pierwszy raz to będę siał, zobaczymy jak to wyjdzie. W sumie to by jej urosło bez obornika, ale, ale gdzieś go muszę upchnąć, a pod oziminy jeszcze jest troszeczkę za wcześnie, więc w sumie wcześnie nie za wcześnie, bo i tak po żniwach często wywoziłem i talerzówką to przykrywałem i sobie leżało i czekało, aż, aż będzie dobry termin do orki i przygotowania pola pod zasiewy. No ale w pierwszej kolejności chcę właśnie tą trawę poplonową posiać. W międzyczasie silos odkryty z kukurydzą ładnie leży, nie mogę powiedzieć, nic tutaj się nie dzieje. Nawet pomijając fakt, że w taką pogodę było koszone, że cały dzień non-stop lało, to kiszonka naprawdę się udała, nie ma, nie ma nic tutaj odrzutu, nawet i te koty nieszczęsne, które podrapały górną warstwę, e, też dużo nie zaszkodziły, bo ta dolna podkładowa folia tutaj zabezpieczyła temat i jest czyściutko. Także tak to mi się podoba, tak powinny kiszonki leżeć, więc nie przedłużając, idę po rozrzutnik, bo już też gotowy, przygotowany i można wozić.
To pierwszy mamy załadowany i w drogę. No i znowu Masej w akcji, kurczę, pewnie wszystkich zastanawia, dlaczego ja tak dużo Masejem robię. Odpowiedź jest prosta, to jest taki ciągnik, który stoi zawsze pod ręką i takie szybkie akcje, ee, to, to, to się go wykorzystuje. No chodzi tylko, aby ubrać z pięć sześć rozrzutniczków, żeby miejsce było na tej płycie. E, i będzie wtedy luka czasowa, żeby można było spokojnie trzecią trawę zebrać, a żeby ją zebrać, to ja muszę jeszcze troszeczkę placu przygotować, ze dwie przyczepy piachu przywieźć tam dołeczki zarównać, e, no i naostrzyć noże w przyczepie i wtedy będzie można po prostu ruszać z e, trzecim pokosem, także dzień około przygotowań się zejdzie. A i jeszcze nowe mocowanie jest w trakcie roboty pod aplikator do zakiszania, bo niestety tamta prowizorka długo nie wytrzymała, jednak sto litrów baniaka ciężar robi i trzeba to dobrze zamocować, żeby, żeby nie mieć przykrej niespodzianki. E, Także z tym sobie działamy. No, trawy są już mocno stare. W sumie już teraz to ciśnienie zeszło, dlatego że e, i tak to będzie dla jałówek, tak? To jest już za stare, także tam parę dni w to, czy parę dni w tamto, to wielkiej różnicy nie zrobi. E, na pewno dla mlecznych to się już nie będzie nadawać, e, więc osobna będzie leżeć pryzma dla, dla jałówek po prostu. No taki jest plan, tak? I tak to będzie zrobione. No jeszcze tegoroczny drugi pokos był troszeczkę przestarzały, ale jeszcze, jeszcze on e, powinien na parametrach fajnie wyjść.
Nie powinno być takiej tragedii, tak jak teraz przy tym trzecim. Także wszystko będzie szło po prostu na bieżąco, będziemy widzieć. No, o, i jeszcze dlaczego Masejem teraz? Bo po prostu <laughs> jeden, jedyny ciągnik, który jest upierdzielony do mycia, a przy tej robocie wiadomo się jeszcze lepiej dobrudzi, także po co drugi czysty wyciągać i, i nim robić, jak i tak ten sobie da radę, więc sobie roboty nie będę dokładał, bo i tak czas troszeczkę goni, także tymczasem wiozę dalej. Generalnie wożę obornik na tą działkę, na którą zastanawiałem się, co z nią zrobić, bo jak w pierwszym filmie żniwnym, co ją kosiliśmy, mówiłem, że są takie miejsca, e, gdzie tej wody często i gęsto bywa nadmiar. Tutaj jest ten dołek i za plecami jest pod lasem też taki kawałek nieciekawy. I w końcu właśnie wyszedł e, pomysł na to, żeby tutaj posiać mieszankę gorzowską, tę trawę poplonową. E, I po prostu po pierwszym pokosie to wyorać i zasiać jeszcze raz kukurydzę, no bo jednak tutaj jest to troszkę daleko i jeździć do trawy. I tak nijak to nie pasuje i zaraz przy zbiorze przyczepą e, opóźnia się, tak? W innych miejscach, gdzie jest blisko, zaczyna za mocno przesychać, nim, nim stąd się po prostu zbierze. E, no też wszystko zależy od pogody, ale w ostatnich latach ta pogoda jest jaka jest, także bardziej się za suche zbiera jak za mokre. Generalnie co? Jest jeszcze plan B, jeżeli będzie za mokro i nie da się tu nic zrobić e, po pierwszym pokosie, no to po prostu ta trawa zostanie do sierpnia, września i się wtedy po trzecim pokosie to wyorze i znowu zasieję zbożem. E, no a później, później będziemy myśleć, wszystko, wszystko wyjdzie w praniu. Może jak się parę lat poorze, to te, te dołki zaczną trochę e, inaczej tą wodę przepuszczać i się zrobi sytuacja troszkę inna. I cóż, generalnie cztery zawiozłem, około połowy jest już zatrząśnięte, także te cztery rozrzutniczki na hektar pod taką trawę myślę, że spokojnie wystarczy, jeśli chodzi o temat nawożenia. Prace pożniwne to przede wszystkim uprawa ścierniska, także ja dzisiaj wieczorem po dojeniu przystąpiłem do uprawy tego ścierniska. Tak mnie tutaj przypiliło, bo szkoda tego obornika roztrzęsionego. Na całą działkę, jak widzicie, nie starczyło, gdzieś dwie trzecie działki mam zawiezione, sześć rozrzutników, może dwa wystarczą, żeby dorzucić do reszty, ale stalerzuję już po prostu wszystko i tamtę część dowiozę i przed samą orką, a tutaj obornik już wcześniej będzie wymieszany. No musiałem tą płytę ubrać, jak widzieliście, nie było innej rady, także dzień trzeba było poświęcić na tą robotę.
E, I generalnie co? Czemu takie przyspieszenie turbo? Bo e, zaraz po, po tych wszystkich pracach e, polowych chcę dokończyć remont przyczepy. Już tam niewiele zostało, bo tylko spasować dwie boczne burty dolne. E, reszta jest gotowa. E, I po prostu dalej zająć się przygotowaniem e, co, czy, jakiegoś miejsca dla jałóweczek, bo podrosły i się nie mieszczą w końcach, trzeba będzie coś, coś kombinować. A tutaj jesteśmy na tym końcu działki, gdzie właśnie wspominałem, że są problemy z nadmiarem wody. Jak widać, e, mnie podskakującego, znaczy obraz podskakujący, bo tu są kolejny w poprzek, bo w poprzek dosiewałem e, z e, niezbyt szczęśliwym finałem, ale, ale coś nie coś tu było rzucone, więcej zielska jak, jak zboża. Generalnie przydałoby się tutaj albo tą końcówkę zalesić, albo zdrenować, żeby, żeby to miało jakieś ręce i nogi. Ale tu nie wiem, czy to jest sens się z tym bawić. Zobaczymy po prostu, jak wyjdzie ten pomysł z tą gorzowską i kukurydzą, co z tego wyniknie. No trudno, jak nie będzie się dało trawy wyorać, e, to po prostu zostanie do jesieni, na jesieni zboże i jak patrzę, jak się troszkę do porządku doprowadzi, to zaczyna to w miarę tutaj plonować jako tako. I tutaj chyba to jedna działka była, nie, dwie, bo druga jest po pszenżytu też przygotowywana, co nie były wapnowane, bo już powapnowaliśmy sześć hektarów, cztery i dwie tony na to wyszło. Właśnie sześć hektarów po, po zbożach kredą, żeby troszeczkę te P H podnosić. I po trzecim pokosie wróci się do tematu obornika, bo będzie wyorywane jeszcze siedem hektarów łąk właśnie pod uprawy zbóż, konkretnie pod pszenżyto. Także troszkę tych vlogów będzie niestety. Będzie trochę sporo z tej uprawy, chciałbym troszkę więcej z hodowli, ale cierpliwości się obrobię trochę i poruszymy jakieś ciekawsze tematy. Póki co e, trzeba, trzeba wykonywać te prace polowe, nie ma miękko, także to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy vlog i do zobaczenia w kolejnym.